Nasze szybkie, krótkie wywiady, o, jeśli chodzi o dzisiejszą piłkarską gwiazdkę. Panie Tomaszu, Tomasz Hajto, wielokrotny były reprezentant Polski. Proszę nam powiedzieć, który raz jest na piłkarskiej gwiazdce?
No, w tamtym roku byłem, jestem drugi raz teraz w Częstochowie.
Yy, jak atmosfera?
Atmosfera jest bardzo fajna. No, ja pamiętam jeszcze czasy, kiedy zaczynałem grać w polskiej ekstraklasie, bo to już bardzo dawno temu. Raków wtedy grał jeszcze w, w polskiej pierwszej lidze w ekstraklasie. Szkoda, szkoda, że dzisiaj przyjeżdżam do Częstochowy i słyszę, że Raków się boryka z problemami w tej nowej drugiej lidze. No, wierzę, że jak przyjadę w przyszłym roku, będzie trochę lepsza atmosfera, co chodzi o kibiców i, i Raków już będzie grał co najmniej w pierwszej lidze.
No miejmy nadzieję, że tak będzie. Proszę jeszcze chociaż słowo na temat właśnie kibiców Rakowa.
No, widać, że są oddani klubowi. No, w tych ciężkich chwilach klubu nie zostawiają. Znowu ich przyszło bardzo dużo na, nawet na taki turniej, gdzie gra ich drużyna. Eee, są takie kluby, które, które mają swoją tradycję i kibice z Częstochowy na pewno też są słynni z tego, że, że nie zostawili nigdy tego klubu w ciężkiej sytuacji i wierzę, że zostanie tak zawsze.
Spodobała się panu piłkarska gwiazdka i zaczyna pan już co roku odwiedzać Częstochowę.
No wierzę, że tak będzie dalej, że ta tradycja będzie podtrzymana. Jest to na pewno miłe spotkać się w swoim gronie yy, kolegów, z którymi się grało przez tyle lat w piłkę.
Dziękuję bardzo. Proszę.